Dzień dobry Państwu, witam w Saloniku Tygodnika Płockiego. Ja nazywam się Jola Marciniak, a dzisiaj mam dwoje gości, właściwie troje gości. Moimi gośćmi są Mariusz i Joyce oraz Ola Misiurowie. Najpierw może poproszę Mariusza o odpowiedź na pytania, jak to jest, bo każdego roku przychodzi taki dzień, kiedy trzeba zapomnieć o piłce nożnej, skupić się zupełnie na czymś innym i to są właśnie święta. Czy tak rzeczywiście udaje się zrobić?
No myślę, że nie do końca, bo jakby ten okres taki świąteczny to też okres, kiedy planuje się, co się będzie robiło zaraz po powrocie z urlopów do treningów. To jest też taki moment, kiedy gdzieś jakieś rozmowy transferowe się odbywają, więc jakby tak w 100% odskoczyć od piłki się nie da. Też akurat w czasie świąt i Nowego Roku jest Liga Angielska, więc jakby tak siedząc cały czas przy stole, spędzając czas z rodziną, gdzieś tam oko ucieka na telewizor, żeby gdzieś tam coś obejrzeć, więc na pewno czas, żeby więcej czasu poświęcić rodzinie, odwiedzić rodziców. Tak jak w poprzednim roku byliśmy u rodziców Joyce w Kenii, w tym roku planujemy u moich rodziców w Szczecinie, więc ten czas tak troszeczkę do nadrobienia, ale nie w 100% nie da się odskoczyć od piłki na pewno.
Aha, czyli że cały czas gdzieś tam w tyle głowy ta piłka jest, tak? To może Joyce poprosimy, żeby opowiedziała, jak to się stało, jak się w ogóle poznaliście?
We met at the airport. So I give the story like how it happened because at the airport normally we have to fill a form, yeah. So we were supposed to, when you come in, you have to fill a form. So we were there filling a form and he didn't have a pen, długopis, tak?
Mhm.
So he asked me for a pen and that's how we exchanged contact. Yeah, and from then we started conversation. He was living in China then, so I went to China to visit him. Yeah, back and forth in China until now we're here.
Czyli od początku wiedziałaś, że będziesz musiała podróżować za mężem, czy być razem z nim, żebyście byli rodziną, prawda?
Okay, for me it wasn't a problem because I love traveling.
Aha.
So for me, changing place every now and then, for me it's really okay because being in one place for long, it's boring for me. I love traveling.
Ekstra.
So for me it worked perfect for me.
Nie będziemy rozmawiać o piłce nożnej dzisiaj, bo to nie jest temat dobry na taki dzień.
Porozmawiamy sobie o świętach. Jak spędzacie te święta? Jak to wygląda? Bo jednak no, zupełnie dwie różne kultury, różne zwyczaje. Jak to wygląda u was?
Na tą chwilę czterokrotnie spędziliśmy święta w Polsce, raz w Kenii. Co do takich różnic Polska-Kenia, to na pewno w Kenii nie ma Wigilii. Jest normalnie pierwszy, drugi dzień świąt, ale cała reszta uważam, że jest właśnie zbliżona.
Mhm. Chociaż też prezenty dają sobie, tak?
Być może samo wyjście do kościoła, czy przebywanie wspólne jest bardziej takie energiczne, więcej się tańczy, śpiewa, więc na pewno tam jest, bym powiedział, takiej więcej energii pozytywnej. Ja powiem szczerze, że po tych ostatnich świętach wróciłem taki niesamowicie szczęśliwy. Widziałem szczęśliwych ludzi, że mogli zobaczyć Joyce po 2 latach jakby jej nieobecności. Świetnie się razem bawili. Mieliśmy przez chwilę problem z prądem i z wodą i to dla nikogo nie było problemem. Wręcz przeciwnie, w tym takim momencie zapalili świeczki i śpiewali, tańczyli, jedli razem i bawili się. I najważniejsze dla nich było, że są po prostu razem. I to było takie najpiękniejsze.
Mhm.
A tak jak w Polsce, za każdym razem jeździmy do domu moich rodziców w Szczecinie. Tam się spotykamy wszyscy, jakby moja siostra z mężem i z dziećmi, moje babcie, gdzieś tam od strony taty siostra z rodziną, więc jakby taką dosyć dużą rodziną, też dużą grupą się spotykamy, czy też rodzina męża mojej siostry, więc w takim gronie 20-25 osobowym się spotykamy i spędzamy też te święta razem.
W Kenii nie ma choinki jako takiej. Podobno jest tylko drzewko cyprusowe, tak? Cyprys, tak? I to się ubiera,
Znaczy, żyjemy już w takich czasach, że dzisiaj wszystko już się da transportować do każdego, powiedzmy, zakątka świata, tylko wszystko ma swoją cenę, że takie właśnie niecodzienne, jak choinka, zresztą pokażę zdjęcia, że tam choinka była, więc trzeba więcej zapłacić, ale choinka jest, tak.
że nie ma problemu. Ale wszystko. A jakie potrawy są? No bo nie sądzę, że takie same jak u nas. Pierogi, bigos, tak?
What kind of dishes in Kenya you have in
Kenia nie ma bigos. <laughs>
Wiem, ja sobie nawet zapisałam, że się je nyama choma, tak?
Nyama choma.
A, cioma.
<laughs>
Sorry, nie, tego nie sprawdziłam. Mhm. Co to jest takiego?
To jest mięso, wołowina.
Tak.
Tak, wołowina, baranina też, kurczak, tak.
Baranina też. Kurczak.
How to say barbecue in Polish?
Grillowane.
Grillowane, tak,
Grillowane, tak.
Mhm.
tak. Kenia bardzo, bardzo lubi.
I lubicie też desery, tak?
Owoce.
Ciasteczka, owoce,
Owoce.
puddingi, tak?
Ciasteczka nie ma traditional.
It's not traditional Kenyan to have dessert cake.
Mhm.
Nie, włosy tak.
Aha.
Ciasto tak, czasami. Trochę.
Mhm. I 26 grudnia macie Boxing Day, tak?
Aha, yeah.
Dobrze przeczytam. <laughs> I co to takiego jest?
Boxing Day. 25 Christmas. Boxing is continuation of celebration.
Kolejny dzień świąt. Mhm.
Tak, tak. Here in Poland, everybody gets a present, but in Kenya, it's the children.
Tylko. Mhm. Rozumiem.
Tak, it's the children who get present.
A do tej pory Boxing Day mi się zawsze kojarzył tylko z ligą angielską, że od rana do wieczora są mecze, a teraz poznałem rok temu, że Boxing Day też ma jakby inne zastosowanie.
A w Chinach też byłeś kiedyś w czasie świąt Bożego Narodzenia, czy
Nie, za każdym razem gdzieś tam na czas świąt wyjeżdżaliśmy, ale jakby Chiny, okej, obcokrajowcy, którzy mieszkają w Chinach, jakby celebrują tam, a tak, a jakby Chiny swój tam nowy rok gdzieś tam spędzają, czy dopiero celebrują w lutym, że ten taki ten rok, ten smoka, czy ten z ich kalendarza zwierząt to zawsze wypada chyba w lutym, więc u nich, że tak powiem, tam nie ma celebrowania świąt.
razem, tak? Bez... A co z Sylwestrem i Nowym Rokiem? To są też takie, no, wydarzenia w życiu każdej rodziny?
Like before, we used to go to church at 31st. So we'll be in church overnight until the new year. So we'll be in church singing, dancing. It's a celebration at the church.
Szampan, tak?
At the church, no champagne. <laughs>
Bo w kościele to wszystko się dzieje, oni dużo czasu spędzają w kościele, jakby śpiewają właśnie, w tym roku właśnie spędziliśmy tam Sylwestra, no i tak jak mówię, że to jest taki czas z dużą energią, że ja pierwszy raz widziałem, żeby w kościele właśnie było tak dużo śpiewów, uśmiechów, że ludzie tam chodzą z taką radością i no inaczej to wygląda niż taka tradycyjna u nas msza święta, że jakby tam jest głośno, jest radośnie, jest tanecznie, że jakby sam przekaz formy modlenia się czy spędzania czasu w kościele, no to jest właśnie w takim, bym powiedział, radosnym, tanecznym stylu.
Mhm, czyli rodzinnie i na wesoło, bez tam żadnych wielkich celebracji, niczego, tylko po prostu, żeby się bawić dobrze i przede wszystkim tak.
Tak. Tak.
A w tym roku jak? Będziecie w Szczecinie, tak?
Tak, w tym roku jedziemy do Szczecina, spędzimy święta z rodzicami.
Również?
Co do Sylwestra jeszcze nie zdecydowaliśmy, Myślę, że tak na spontanie coś sobie zdecydujemy.
Ale raczej nie w Płocku, żeby wracać.
No zobaczymy, to zależy też, kiedy dokładnie rozpoczniemy treningi, bo jeszcze tego w 100% nie ustaliliśmy. Jeżeli będzie to 3 styczeń, to raczej może w Płocku, a jeżeli później, no to wtedy poszukam może jakiegoś innego miejsca. Też mi zależy, żeby Joyce i Ola poznała, jak jesteśmy teraz w Polsce, jak najwięcej różnych miejsc. Na tą chwilę Joyce widziała tam Trójmiasto, widziała Zakopane, Kraków, więc jakby też Joyce i Ole w tym czasie takim wolnym od piłki chcę pozabierać i pokazać jej, jaka Polska jest piękna, bo ja uważam, że my mamy się czym chwalić, mamy piękne miasta, piękne miejsca do zwiedzania i ten czas też chcę, że tak powiem, spędzić właśnie z nimi, żeby pokazać im, jak pięknym krajem jesteśmy.
Bardzo słusznie, jasne. A Kenię już poznałeś? Już?
Narok, Nairobi trochę, Mombasa, Kitale.
Widzieliśmy 3-4 miasta. Mówię, byłem pod niesamowitym wrażeniem, jak trudne życie czasami w niektórych miejscach w tych czasach jest, jak małe dzieci już czteroletnie musiały się opiekować swoim półtoraletnim bratem czy siostrą, być odpowiedzialnym, więc jakby wróciłem po ostatnich świętach, mówię, z taką dużą pokorą, z takim przekazem do moich zawodników, głównie młodych, że dzisiaj mają wszystko tutaj w naszym pięknym kraju i tylko od nich zależy, ile z tego wyciągną czy skorzystają.
Mhm. Powiedz jeszcze, jak Ci się Płock podoba?
Płock jest okej, mała miasto, ale jest fajne.
Aha.
Mhm.
Ale odwiedzałaś jakieś miejsca specjalne, czy tylko dom i stadion?
No, I've visited around.
Aha.
Where did we go?
Najczęściej Joyce chodzi z Olą na fikołki.
<laughs> Tak.
Miejsce, tam ma właśnie zajęcia gordonki, różne sensoryczne, więc tam jakby z Olą spędza dużo czasu. Mi się też bardzo podoba Płock ze względu właśnie na takie miejsca dla dzieci, że jest dużo takich miejsc, sal zabaw różnego rodzaju i to wszystko jest bardzo blisko siebie, więc nawet jeżeli czasami szybko po treningu wrócisz do domu, możesz gdzieś tam szybko pojechać, a nie tak jak ostatnio, jak mieszkaliśmy blisko Warszawy, to praktycznie w każdym miejscu, gdzie trzeba było jechać, to jest godzina czasu, korki, więc ja sobie też bardzo cenię dzisiaj tutaj pracę i mieszkanie w Płocku. Też na każdym miejscu doświadczamy, bym powiedział, dużej takiej sympatii czy takiego wsparcia. Nawet teraz w takim, bym powiedział, trudnym czasie dla drużyny, to widzę, że i tak ludzie czy osoby takie blisko drużyny są na tyle, bym powiedział, świadome, że to jest sport i też dalej pomagają i wspierają.
Czyli możemy sobie życzyć, żeby jeszcze dłużej trwała ta współpraca, co oznacza, że i musi się udać i drużynie, no i musicie, żebyście nadal pozostali w Płocku, prawda?
Tak, jakby no tak nie zakładam innego scenariusza. Wiadomo, że to jest wszystko, tylko sport, wszystko może się wydarzyć, ale jakby Planujemy tutaj zostać na dłużej.
Mhm. A Ola będzie dwujęzyczna od razu, czy tak?
Tak, jakby Joyce.
Po polsku rozmawiacie przy niej?
Ja mówię dużo do niej po polsku, Joyce dużo po angielsku. Ola bardzo często gdzieś tam, jak rozmawiałem przez telefon, krzyczy Wisła, nie wiem, czy teraz powtórzy. Ola, pamiętasz jak Wisła, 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 Wisła?
Powtórzysz, Wisła?
Powiesz?
Nie, teraz nie.
Teraz nie.
No nic, no to może innym razem. Także dziękuję Wam bardzo za rozmowę. Wesołych świąt oczywiście, bo to taki szczególny czas. I do zobaczenia w przyszłym roku, kiedy może będziemy, znaczy nie może, kiedy będziemy celebrować zwycięstwo. Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem była Joyce, Ola i Mariusz Misiurowie.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.